Panie marszałku, być może przekonamy się, jaka jest moc prezydenta Zełenskiego, jakie ma karty w rozmowach z prezydentem Trumpem, bo dzisiaj Wołodymyr Zełenski ma być w Białym Domu, by podpisać umowę o tych minerałach i substancjach ziem rzadkich. Pana zdaniem to może być pewna forma, podpisanie tej umowy, gwarancji dla Ukrainy, bo jak już Trump dostanie to, czego chce, to będzie dbał o bezpieczeństwo Ukrainy, czy jak dostanie podpis, to właściwie może stracić zainteresowanie Ukrainą?
Nie wydaje mi się, żeby to była forma gwarancji. Wydaje mi się, że to jest raczej coś, co prezydent Trump będzie miał pokazać swoim wyborcom, żeby pokazać, proszę bardzo, ja robię takie szybkie deale, jestem taki skuteczny, jestem taki efektywny. Ten śpiący Joe Biden tam wytracał nasze zasoby za nic, a ja pozyskałem tutaj zasoby naturalne. W rzeczywistości wydaje mi się, że tempo wynegocjowania tej umowy wskazuje, że to będzie raczej umowa polityczna niż mająca jakiekolwiek szczegółowe znaczenie prawne. Umów, które rzeczywiście regulują wydobycie i dochody z wydobycia złóż, nie negocjuje się w ciągu tygodnia. Druga sprawa, te co szczegóły, co widziałem tej jakby umowy, tego funduszu, który ma tam powstać, one są bardzo ogólnikowe. Trzecia sprawa, myślę, że to, co gwarantuje, to z pewnością to nie gwarantuje żadnych na tym etapie gwarancji bezpieczeństwa ze strony Stanów Zjednoczonych, ale w pewien sposób je przybliża, bo wiadomo, że jak Amerykanie będą mieli tam jakieś złoża do wydobywania, to siłą rzeczy będą chcieli ochronić i na to liczą Ukraińcy. Oraz przede wszystkim to gwarantuje utrzymanie ciągłości dalszej pomocy amerykańskiej, zanim nie są wynegocjowane warunki pokoju. I ta pomoc idzie na kilku poziomach. Finansowym, żeby państwo ukraińskie nie zbankrutowało, zbrojeniowym, żeby mieli czym walczyć i wywiadowczo-satelitarnym, żeby mieli rozeznanie w sytuacji, wiedzieli, co się dzieje, bo wiadomo, że Ukraina nie ma swojej suwerenności w sprawie wywiadu elektronicznego.
Pytanie tylko, jaki będzie kolejny krok, bo na razie to wygląda na po prostu czysto biznesowy z punktu widzenia Trumpa deal z Ukrainą. Dostanie to, co chce. Nie w takiej wersji, jaka była na początku, bardzo niekorzystna dla Ukrainy. Pytanie, co dalej z rozmowami pokojowymi. Wczoraj podczas spotkania z premierem Wielkiej Brytanii Donald Trump powiedział, że albo pokój będzie szybko, albo nie będzie go w ogóle. To jest forma nacisku?
Prezydent Trump zawsze lubił ostre, wyraziste wypowiedzi, natomiast działania jego poprzedniej administracji i wszystkich jego ludzi były dużo bardziej, powiedziałbym, wyważone niż te jego deklaracje. Wydaje mi się, że dużą część jego deklaracji należy traktować w kategoriach strategii negocjacyjnej i uwodzenia amerykańskiej opinii publicznej, żeby pokazać, że on jest tym szeryfem, tym twardym negocjatorem, tym biznesmenem w Białym Domu. Natomiast oczywiście kończenie wojny na Ukrainie, ewentualny proces pokojowy, to wszystko zawsze może być rozciągnięte na miesiące albo i lata i wszyscy doskonale sobie z tego zdają sprawę.
Bo na razie w tych rozmowach, które rozpoczęły się w Rijadzie w Arabii Saudyjskiej, wynikało to, że Stany Zjednoczone już zgadzają się na pewne żądania Moskwy, choćby nie ma miejsca dla Ukrainy w NATO, ale ciągle nie wiemy, z czego miałaby się Rosja wycofać.
Znaczy ta zgoda to powiedziałbym, że jest taka trochę teatralna, dlatego że przypomnijmy, że Ukrainie wbrew pewnej propagandzie, która w polskich mediach się zagnieździła, nikt członkostwa w NATO nie proponował. Na przykład administracja prezydenta Bidena nie zdecydowała się otworzyć w ogóle nawet negocjacji na ten temat. Nawet narysować żadnej tak zwanej mapy drogowej, czyli stworzyć planu negocjacyjnego.
Bo zawsze padał argument, że kraj, który jest w stanie wojny, nie może rozpocząć ścieżki do NATO.
To nie tylko o to chodzi, panie redaktorze. Z geostrategicznego punktu widzenia Stany Zjednoczone nie chcą Być w sojuszu z państwem, które Rosja uważa za leżący bezpośrednio w jej strefie wpływów. Taki jest status Ukrainy. Rosja uważa, że Ukraina leży bezpośrednio w jej strefie wpływów i my możemy oczywiście to kwestionować, możemy powiedzieć, że nam się to nie podoba. Natomiast amerykańskie elity, i to było jasne od, myślę, że kilkunastu lat, bo w Ameryce od kilkunastu lat jest dyskusja o wycofywaniu się z Europy i przenoszeniu swojej uwagi na Pacyfik, tak zwany pivot do Azji.
Ale z naszego punktu widzenia to jest niebezpieczne.
To z naszego, ale o NATO decydują Ale to nie jest kwestia przekonywania, to jest kwestia interesów.
Powinniśmy przekonywać Waszyngton, że to jest bardzo ważne.
Jeżeli amerykańskie elity i demokratyczne, i republikańskie mają percepcję, że coś nie jest w ich interesie od kilkunastu lat i pomiędzy demokratami i republikanami jest konsensus w tej sprawie, jak rzadko, to to się nie zmieni, dlatego że pan Zełenski przyjedzie do Waszyngtonu, w związku z czym członkostwo w NATO nie było na stole i powiedzenie, że go nie ma na stole, nic nie zmienia. Każdy dobrze zorientowany w świecie dyplomacji, polityki obronnej to wie. Podobnie odzyskanie ziem utraconych przez Ukrainę też nie było na stole, dlatego że trzeba by wysłać tam armię, która wypchnęłaby front rosyjski. Nikt w Europie ani w Stanach Zjednoczonych nie jest na to gotowy, żeby wysłać swoje wojsko, a wojsko ukraińskie spróbowało przeprowadzić kontrofensywę w zeszłym roku i ta kontrofensywa no, skończyła się niestety czy stety fiaskiem.
Zajęciem części obwodu kurskiego, tak naprawdę.
No to taka, można powiedzieć, interesująca prowokacja, ale ciągle tylko prowokacja, bo to w żaden sposób nie zmienia sytuacji strategicznej.
Ale to z pana punktu widzenia powinniśmy się pogodzić z tym, a być może tak będzie po podpisaniu tej umowy o minerałach ziem rzadkich, że Trump dostanie biznesowo to, co chce i przeniesie się w stronę Chin, zostawiając Ukrainę na pastwę Rosji?
My powinniśmy przede wszystkim dbać o swoje interesy. To jest pierwsza sprawa. Druga, to czy my jesteśmy z czymś pogodzeni, czy nie, zła wiadomość, nie ma żadnego znaczenia. Liczy się to, jaką siłą polityczną, militarną, ekonomiczną dysponujemy. W związku z czym, jeśli chcemy decydować o czymkolwiek u siebie i w naszym regionie, musimy mieć tą siłę. Musimy mieć armię zdolną obronić nasz kraj, musimy mieć siłę odstraszania, musimy mieć własne zdolności wywiadu satelitarnego, musimy mieć własną siłę ekonomiczną, demograficzną, bo żadnej siły militarnej nie ma bez bazy demograficznej, jesteśmy w kryzysie demograficznym. Musimy odbudować się ekonomicznie, militarnie i demograficznie. I wtedy inne państwa będą przyjeżdżać do Polski i z nami coś negocjować. A w tej chwili to my sobie możemy jedynie powiedzieć, że nam się coś nie podoba, ale to mało.
Spodziewa się pan, że faktycznie Donald Trump wprowadzi 25% cła na produkcję z Unii Europejskiej?
Niekoniecznie. Natomiast jeżeli Unia Europejska...
Czy to było hasło tak jak w przypadku Kanady?
To jest hasło wywoławcze do podjęcia negocjacji. Jeżeli Unia Europejska nie wystawi zespołu negocjacyjnego i nie zacznie rozmawiać, co zrobić z nierównowagą handlową między Europą i Stanami Zjednoczonymi, to wtedy pewnie to zrobi. Gdyby tego nie zrobił, zaproponowawszy uprzednio zaproszenie do negocjacji, to wówczas inne państwa by się w ogóle nie liczyły z jego deklaracjami i je po prostu lekceważyły. Więc na tym polega przewaga negocjacyjna, że jak się rzuci jakąś deklarację i druga strona nic nie zrobi, to trzeba ją spełnić. Inaczej traci się powagę.
Panie marszałku, czy aby wygrać wybory prezydenckie w Polsce, wejść do drugiej tury, trzeba atakować Ukrainę i Ukraińców?
Nie wydaje mi się, żeby to było niezbędne, natomiast moim zdaniem trzeba skończyć z nadskakiwaniem Ukrainie i Ukraińcom i reprezentowanie interesów Kijowa bardziej niż interesów Polski.
A kto tak robi?
No niestety przez długi czas tak robiły wszystkie partie poza nami, czyli PiS, Platforma, Lewica, PSL, Polska 2050, które przegłosowały w Sejmie.
I Sławomir Mentzen pojechał do Lwowa po to, żeby pokazać to, że to jest koniec otwartości wobec Ukrainy i właściwie nie możemy traktować Ukrainy jako bezpiecznego buforu między światem Zachodu a imperializmem Rosji?
No to jest retoryka. Polska, Ukraina nie jest bezpiecznym buforem. Ukraina jest, no nie jest.
Nie jest?
No Ukraina jest w tej chwili państwem pogrążonym w wojnie, z którego kilka milionów ludzi wyjechało.
No ale gdyby Ukraina nie prowadziła wojny z Rosją, to być może rosyjskie wojska stałyby już na granicy Bugu.
Jest państwem, które zdestabilizowało kilka sektorów gospodarki w Polsce, jak branża transportowa, branża rolna. Jest państwem, z którego mamy w tej chwili bardzo dużą emigrację do nas. Natomiast to, co zrobili złego politycy PiSu, Platformy, Lewicy, PSL i Polskie 2050, to wprowadzili dwa narody na utrzymanie jednego państwa. I w Sejmie jest nasza ustawa o zabraniu tego nienależnego przywileju dla wszystkich osób z paszportami ukraińskimi, w tym Rosjan, w tym Gruzinów, w tym różnych innych, że mają dostęp do wszelkiej refundacji leków, nawet najdroższych terapii, do wszelkiego rodzaju świadczeń zdrowotnych w Polsce, bez zapłacenia tu ani jednej składki zdrowotnej. Żaden naród na świecie nie zrobił czegoś takiego na rzecz kogokolwiek.
Ale osoby, które pracują w Polsce, a 78% obywateli Ukrainy, którzy są w Polsce, ale 78% pracuje.
To jest zupełnie co innego. Ja nie mówię o tych, którzy pracują. Ja nie mówię o tych, którzy pracują. Ale do naszego systemu ochrony zdrowia mają prawo Ukraińcy, którzy nawet w Polsce nie mieszkają. Czy pan o tym wie? Takie prawo zrobili. I my złożyliśmy ustawę, żeby to zmienić.
I dlatego o to pytam, bo to, co pan mówi i to, co mówi ostatnio Karol Nawrocki o problemach w kolejkach do lekarzy wywołanych przez Ukraińców, to jest właśnie uderzanie do tego samego elektoratu antyukraińskiego.
Nie, do elektoratu Polaków. Polacy powinni być zainteresowani, co finansują. Jeżeli przyjdą politycy proniemieccy i powiedzą, wprowadźmy Niemców na utrzymanie polskiej ochrony zdrowia, przyjdą politycy prohiszpańscy, powiedzą, wprowadźmy Hiszpanów, to my też to zrobimy. No jest jakaś granica, panie redaktorze, i tą granicą jest to, żeby nasze świadczenia społeczne, nasz system ochrony zdrowia emerytalny utrzymywał tych, którzy przebywają w Polsce legalnie, długo pracują tu, a nie wszystkich na świecie.
Sławomir Mentzen pojechał do Lwowa, wywołał pewien skandal dyplomatyczny, wdał się
Czym? Powiedzeniem, że powinien być zaprzestany kult ludobójców. To jest oczywistość. Wszyscy to wiedzą, że powinien być.
No właśnie, a dlaczego nie pojechał do Berlina i nie spotkał się z panią Weidel z AfD?
Może dlatego, że Niemcy potępili Hitlera, Trzecią Rzeszę i Holokaust, a Ukraińcy wyraźnie mają problem z potępieniem ludobójstwa na Polakach.
To mogę cytat? A Niemcy nie mają problemu z AfD? A wasi sojusznicy w Europie nie mają problemów.
Co więcej, proszę, żeby pozwolić, że dokończę i odpowiem na pana pytanie. Co więcej, gloryfikują ukraińską powstańczą armię, która nie tylko mordowała Polaków, ale także współuczestniczyła w Holokauście. To jest niebywałe, że w świecie zachodnim jest akceptowane w tej chwili państwo, w którym nie potępia się sprawców ludobójstwa na innych narodach.
Ale politycy AfD też nie potępiają Holokaustu, nawet chcą się odwrócić.
Potępiają.
No to zacytuję panu, honorowy przewodniczący Aleksander Gauland, honorowy przewodniczący AfD, przypomnę, wasi europosłowie, niektórzy są w sojuszu.
Nie nasi, nie moi z Ruchu Narodowego, tylko z Nowej Nadziei.
Cytat, będzie brutalnie, 12 lat rządów nazistów, druga wojna światowa, Holokaust, okupacja Polski, dużej części Europy i związane z tym okrucieństwo, to jedynie, przepraszam za słownictwo, ale nie moje, ptasie główienko na tle całej długiej, wielkiej historii Niemiec.
No to jest wyraz frustracji Niemców tym, że cała historia jest redukowana do II wojny światowej.
Czyli tam jest wyraz frustracji Niemców, a po stronie ukraińskiej jest gloryfikacja terrorystów i ludobójców.
No widział pan pomniki Hitlera w Berlinie? A we Lwowie stoją pomniki Bandery, odbudowywane jest w tej chwili Muzeum Romana Szuchewycza i UPA.
Nie, nie.
No nie powinno być takich rzeczy. Natomiast żeby było jasne, mi się niektóre wypowiedzi niektórych ludzi z AfD nie podobają. Nie mam żadnego problemu, żeby je potępić. Uważam, że oni nie powinni nawet półsłówkami pozbawiać znaczenia tych zbrodni, których dokonali Niemcy na Polakach i na wszystkich innych europejskich narodach, tak? Jakby podejście surowe do Niemców nie wyklucza podejścia surowego do Ukraińców. Uważam, że polska racja stanu na pierwszym miejscu.
Tylko tego podejścia do Niemców z AfD po stronie Konfederacji zupełnie nie widać.
Moim zdaniem widać. Ja we wszystkich wywiadach mówię to, co u pana redaktora i moi koledzy też i dyskutujemy ze sobą ostro. Natomiast obok ostrej dyskusji może być też element dialogu czy jakiejś współpracy. Tak samo na przykład sądzę, że mam nadzieję, że politycy PSL czy Polski, czy Platformy, będąc w jednej partii w Europarlamencie z tymi, co zbudowali Nord Stream, no nie zgadzali się z nimi, że ten Nord Stream jest budowany, a jednak byli w jednej partii.
Wierzy pan w